Cześć, witam Cię w kolejnej lekcji z programowania w Visual Basicu. Dzisiaj chciałbym Ci pokazać właśnie, jak otworzyć sobie program przy pomocy Visual Basica. I mamy tutaj dwie opcje. Pierwszą będzie Power BI, czyli otwarcie Power BI, a drugą zwykły notatnik. I kod wygląda w ten sposób, że mamy tutaj właśnie ścieżkę, do której się odwołujemy i tutaj przy pomocy właśnie shella otwieramy sobie ją i VB Normal Focus, to znaczy, że okno będzie aktywne i otworzy się w swoim normalnym trybie, w swoim okienku, które jest standardowe. I teraz przejdźmy i zobaczmy, jak to działa. To ja w takim razie sobie puszczam po kolei i tutaj widzisz, że na dole po prawej stronie mamy przypisanie ścieżki i teraz on sobie tą ścieżkę przypisze i po naciśnięciu dalej powinien otworzyć nam Power BI. I widzisz, że to się wydarzyło. I Power BI mamy już otwartego. OK, ja sobie to zamknę i jeszcze Ci pokażę na szybko, jak to samo działa z notatnikiem. Czyli po prostu ścieżka notatnika, shell, ścieżka, otwórz nam, pyk i widzisz, że wszystko działa tak jak należy. Jeżeli chodzi o otwieranie okien, otwieranie programów, przepraszam, w Visual Basicu, to to by było na tyle. Dzięki za uwagę i zapraszam Cię do kolejnej lekcji.